Drodzy słuchacze i słuchaczki, witam w kolejnym odcinku Squash Radia. To już dwunasta edycja naszego squashowego podcastu. Dziś zajmiemy się przede wszystkim przeglądem najnowszych squashowych wydarzeń. W zeszłym tygodniu cały odcinek poświęcony dyskusji nad nowym regulaminem rozgrywek indywidualnych Polskiego Związku Squasha. Oczywiście całość do odsłuchania na YouTubie siedem dni. W tym tygodniu wrócimy bardziej do rzeczy, które dzieją się na korcie, a nie w regulaminach. Zaczniemy od pozytywnej wiadomości z Łotwy, gdzie Natalia Ryfa zajęła drugie miejsce w turnieju P S A Riga Cup. To był turniej rangi Satellite z pulą nagród tysiąc dolarów, więc po udanym wyjeździe do Białegostoku, gdzie Natalia wygrała pierwsze Polish Finals Grand Prix i tamtejszą główną nagrodę trzy tysiące złotych, teraz w Rydze, poza korzystaniem z tamtejszych plaż i słońca, Natalia zagrała trzy dobre spotkania i znalazła się w finale z reprezentantką gospodarzy Inetą Mackiewicza, to jest sześćdziesiąta zawodniczka w rankingu P S A. Ostatecznie Polka przegrała trzy do jednego, ale grała w tym spotkaniu naprawdę dobrze. Mogła też być zmęczona, bo w półfinale zagrała długą pięciosetówkę, prawie pięćdziesiąt minut na korcie z Anastazją Kostiukową z Ukrainy. Podsumowując kolejne dobre doświadczenie dla aktualnej liderki rankingu P Z S Q. Oczywiście trzymamy kciuki za kolejne wyjazdy i kolejne dobre wyniki dla Natalii. A skoro o wyjazdach mowa, to następna dobra wiadomość, następna dobra poznańska wiadomość jest taka, że dziewczyny z jedenasty punkt Girls Crew jednak pojadą na klubowe Mistrzostwa Europy. Pisaliśmy o tej sprawie na początku lipca, kiedy okazało się, że na koncie Polskiego Związku Squasha nie ma zbyt wielu pieniędzy, nawet żeby opłacić bieżące wydatki, a co dopiero jeszcze opłacić wyjazd zespołów na klubowe Mistrzostwa Europy. To oczywiście była kwestia i jest nadal problematyczna, bo przecież regulamin obiecuje, że to jest nagroda za wygranie drużynowego Mistrzostwa Polski. Związek powinien się z niej wywiązać i wesprzeć zespoły, które chciałyby pojechać na europejskie finały. No, w lipcu jednak okazało się, że w tym roku to może być niemożliwe, bo po prostu tych żadnych pieniędzy na koncie nie było, o czym nowe władze związku informowały. Pozytywne w tej całej sytuacji trudnej i nieszczególnie dobrej P R-owo było to, że, że nowa pani prezes Polskiego Związku Squasha Katarzyna Saska-Grzybowska sama skontaktowała się z Kingą Szymaniak, kapitanką nowych drużynowych mistrzyń Polski, żeby wyjaśnić jej sytuację i poszukać wspólnego rozwiązania. Ostatecznie stanęło na tym, żeby dziewczyny zorganizowały publiczną zbiórkę pieniędzy, którą Polski Związek poparł i udostępniał, jednocześnie zapewniając, że w międzyczasie postara się te środki znaleźć. Dziewczyny wzięły sprawy w swoje ręce i wyszło im to bardzo dobrze. Co prawda kwota, którą próbowały zebrać, to było sześć tysięcy złotych. Na ten moment mają około połowy, dokładnie czterdzieści dwa procent z tej kwoty, czyli nieco ponad dwa i pół tysiąca. Te pieniądze wystarczą już, żeby zapłacić wpisowe i tym samym przyklepać to, że dziewczyny z Poznania na te finały pojadą. Dodatkowo, jak dowiadujemy się z oświadczenia Kingi Szymaniak, polski squash zapewnił też, że w przyszłości te pieniądze, które dziewczyny będą teraz musiały same dołożyć do swojego wyjazdu, zostaną im zwrócone. W poście na Facebooku dodanym przez Szymaniak czytamy, że chciałaby w imieniu całej drużyny jedenasty punkt Girls Crew podziękować wszystkim za wsparcie, dzięki któremu cały zespół będzie mógł spełnić kolejne squashowe marzenie i pojechać we wrześniu na klubowe Mistrzostwa Europy do Edynburga. Kapitanka poznańskiej drużyny dziękuję też z imienia i nazwiska pani prezes Katarzynie Saskiej-Grzybowskiej i Rozannie Radwińskiej-Tyma, która na swoim stanowisku do kontaktów z zagranicznymi organizacjami squashowymi spisała się bardzo dobrze. Poprosiła Europejską Federację Squasha, żeby dziewczyny mogły wpłacić wpisowe z lekkim opóźnieniem. Na szczęście się udało i zespół damski na mistrzostwa pojedzie. Kciuki za jedenasty punkt możemy trzymać w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego września tego roku. Na pewno będziemy też na bieżąco informować o tym, jak idzie im w starciu z najlepszymi klubowymi zespołami Europy. Jest to historia z pozytywnym zakończeniem, ale oczywiście wynika ona z niepozytywnej sprawy, jaką jest sytuacja finansowa Polskiego Związku Squasha. Nawet na Instagramie Polskiego Squasha, od niedawna Polski Squash ma swojego Instagrama, możecie ich tam znaleźć. W jednej z relacji pojawił się taki obrazek, na którym widzimy program do, powiedzmy, księgowości i dopisek Polskiego Squasha, że testują go co prawda, ale nie mają na koncie pieniędzy, więc mogą to robić tak naprawdę tylko teoretycznie. Trzymamy kciuki za nowy zarząd, liczymy, że ta sytuacja wkrótce się poprawi. Jeśli o związek chodzi, to na ich stronie pojawiły się też nowe informacje, nowe uchwały. Ważna dla nas to, że zgłaszanie ofert konkursowych na organizację turniejów kategorii A w najbliższym sezonie zostało przedłużone o tydzień do piętnastego sierpnia. Wstępnie deadline'em był ósmego sierpnia, ale osoby odpowiedzialne za ten konkurs ofert najwidoczniej uznały, że przynajmniej jeszcze tydzień będzie potrzebny. Być może ofert nie wpłynęło zbyt wiele, trudno powiedzieć. Pojawiły się też dwie zmiany w terminach turniejów juniorskich, w związku z tym, że do związku odezwali się, odezwało się środowisko squasha i poinformowało związek, że w tym samym czasie, w którym wstępnie rozpisano te turnieje juniorskie, są też ważne imprezy Europejskiej Federacji Squasha, więc żeby nie kolidowały, to tam zostały zmienione dwa terminy. Jeden to turniej październikowy, a drugi to turniej z maja dwa tysiące dwudziestego. Pojawiły się też nowe stanowiska. Pierwsze to pełnomocnik Polskiego Związku Squasha do spraw technologii informatycznych. Na to stanowisko powołany został Michał Grzybowski. Nie do końca wiemy, czym zajmuje się pełnomocnik do spraw technologii informatycznych, ale mamy nadzieję, że pan Michał na sprawach technologii informatycznych zna się bardzo dobrze. No i jeszcze jedno stanowisko i dwóch pełnomocników. Są to pełnomocnicy do spraw kontaktu z narodowymi i międzynarodowymi organizacjami medialnymi. I o nasze dobre kontakty z powyższymi dbać będą Michał Sieradzan i Stanisław Stachu Leszczyński. Ten drugi jest fotografem przez lata związanym z Polską Agencją Prasową, więc liczymy, że jego kontakty pozwolą tym najładniejszym squashowym zdjęciom i nie tylko pojawiać się w coraz większej ilości niesquashowych mediów. Stachu Leszczyński był też w Białymstoku, tam odbywała się między meczami też taka sesja dla tych najlepszych zawodników, żebyśmy w końcu, czy żeby związek w końcu miał jakieś oficjalne materiały foto, których będzie mógł używać do promowania swoich zawodników, do sprzedawania reklam. Fajny, mały, ale ważny krok w stronę większej profesjonalizacji działań naszego związku. Oczywiście, jak co tydzień, niecierpliwie czekam na prywatne wiadomości o tym, jak bardzo i dlaczego chwalę ten zarząd, a go nie krytykuję. Nie obiecuję, że każdemu odpiszę, ale z chęcią przeczytam. Zejdźmy już z polskiego podwórka, porozmawiajmy o czymś najważniejszym w poprzednich tygodniach w świecie squasha, co nie dotyczyło Polski. Mistrzostwa Świata Juniorów dwa tysiące dziewiętnaście rozgrywane tym razem w Malezji. Areną najważniejszych spotkań była Nicol David Arena w Kuala Lumpur. Nicol David oczywiście najważniejsza gwiazda w tym squashowym kraju, ale gwiazdami tej imprezy bez zaskoczeń byli oczywiście Egipcjanie. W obu finałach, w finale damskim i w finale męskim, wyłącznie reprezentanci tego kraju. W finale damskim Hania El Hamami w końcu, to był jej trzeci finał z rzędu, zdobywa upragnione Mistrzostwo Świata juniorek. Pokonała trzy do zera swoją koleżankę Janę Shicha. Po meczu mówiła, że czuje przede wszystkim ulgę i oczywiście duże szczęście.
Ciekawostka, Hania El Hamami to siostra Karima El Hamami, który zdobył tytuł Mistrza Świata Juniorów w dwa tysiące trzynastym roku we Wrocławiu. Tutaj należy zapewne dodać, że mamy nadzieję, że kariera Hani El Hamami potoczy się, seniorska kariera Hani El Hamami potoczy się lepiej niż kariera jej brata, który jakoś już od kilku lat nie może przebić się wciąż do czołówki. Ale zawodnikiem już prawie w czołówce seniorskiego męskiego squasha staje się Mostafa Asal, który w Malezji zdobył swoje drugie z rzędu juniorskie Mistrzostwo Świata. On też wygrał trzy do zera, pokonał swojego rodaka Mustafę El Sirti. Mecz przede wszystkim w pierwszym secie bardzo fizyczny, był nawet kontakt stroke dla Asala za zbyt dużo fizycznej gry i popchanie swojego przeciwnika w ścianę boczną, ale Asal opanował emocje i wygrał drugiego i trzeciego seta już dosyć komfortowo. Po meczu mówił, że to oczywiście wielka przyjemność obronić swój tytuł. No a drugie mistrzostwo na koncie sprawiło, że Asal może teraz stawiać się w jednym szeregu z innymi zawodnikami, którym przed nim ta sztuka się udała. Są to między innymi całkiem niedawno Diego Elias, mistrzostwa w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku. Wcześniej dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty Marwan El Shorbagy, jeszcze trochę wcześniej jego brat Mohamed El Shorbagy, to było dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. A przed nimi wielki Rami Ashur dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć. No, Asal nie będzie miał już okazji ich pobić, bo to były jego ostatnie juniorskie mistrzostwa. No tak jak wspominałem, trzy tytuły na koncie mogłaby już dzisiaj mieć Hania El Hamami, ale w poprzednich dwóch latach przegrywała z Rowan El Arabi. Tym razem miała szczęście, że jej pogromczyni już wyszła z tej kategorii wiekowej. Jeśli chodzi o Hamami, to ona w przyszłym roku też na Mistrzostwach Świata Juniorek już zagrać nie będzie mogła, więc i tutaj będziemy się spodziewać na pewno nowej mistrzyni. Na pewno największą niespodziankę turnieju sprawił Lewis Anderson, w ogóle nierozstawiony zawodnik z Anglii, który zakończył turniej na podium. Meczu o trzecie miejsce co prawda się nie rozgrywa, no ale doszedł do półfinału, w którym przegrał z późniejszym zwycięzcą całych mistrzostw i to już stawia go na podium. Anderson, osiemnastolatek, swój no, największy squashowy dotychczasowy życiowy sukces osiągnął dzięki temu, że w trzeciej rundzie wyeliminował rozstawionego w top cztery Wiktora Byrtusa. Czeski zawodnik przegrał trzy do dwóch No i to otworzyło drogę Andersona, żeby później grać z niżej rozstawionymi, chociaż wciąż wyżej rozstawionymi niż on zawodnikami i dostać się do półfinału. Zobaczymy, czy to był tylko jeden taki występ. Będziemy na pewno teraz Andersona mieć na oku. Zobaczymy z kolei, jak ten zawodnik będzie się rozwijał. Zacząłem mówić o tym juniorskim mundialu od tego, że to był turniej, który interesował cały squashowy świat, ale nie dotyczył Polski. Trochę na śmiesznie, ale to jednak smutna informacja, bo wśród trzydziestu państw, które wysłały swoich zawodników do Malezji, niestety Polska się nie znalazła. Jak wspomniał ktoś w komentarzach na siedem dni dookoła kortu, to jest rozczarowujące, między innymi dlatego, że przecież Polska organizowała dwukrotnie Mistrzostwa Świata Juniorów, no i ma w swoich szeregach aktualną mistrzynię Europy juniorek. Karina Tyma co prawda w tym turnieju nie mogłaby już wziąć udziału, przez to, że między Mistrzostwami Europy a Mistrzostwami Świata obchodziła urodziny i wyszła już z wieku juniorskiego. No pamiętam, że rok temu wszyscy denerwowaliśmy się i przeżywaliśmy to, że mieliśmy swoją reprezentantkę na Mistrzostwach Świata. Była to właśnie Karina Tyma, poleciał z nią też jej brat Konrad Tyma, ale oni wybrali się na ten turniej bez finansowego wsparcia od Polskiego Związku Squasha. Pamiętam, że wtedy w kilku tekstach narzekałem, że szczególnie w takim momencie, gdzie Karina Tyma była, no miała ostatnią szansę, żeby zagrać w Mistrzostwach Świata Juniorów, nie spróbowano jej tego sprezentować, umożliwić, czy po prostu po, jakoś podać jej rękę w spełnieniu tego marzenia i squashowego celu. No, cieszymy się, że Tyma na ten turniej pojechała, osiągnęła jak na razie najlepszy w historii naszego kraju wynik, ale chcielibyśmy też wierzyć, że jeszcze jacyś zawodnicy na, tych, na tej najwyższej randze zawodów będą z polską flagą się pojawiać. Oczywiście Malezja jest daleko, jest to wyjazd kosztowny, ale akurat z tymi największymi reprezentacyjnymi turniejami jest o tyle łatwiej, że na nie są konkretne dofinansowania z Ministerstwa Sportu. Można ten wydatek zaplanować dużo wcześniej. Oczywiście może się później okazać, że ministerstwo da nam mniejsze pieniądze, ale warto spróbować. W tym roku było już oczywiście za późno, dopiero w czerwcu przecież mieliśmy wybory w Polskim Związku Squasha, ale fajnie byłoby w przyszłym sezonie w dwa tysiące dwudziestym zobaczyć kogoś z Polski na tym turnieju. Oczywiście nie kogokolwiek, to też jest nagroda dla, no jeśli stać nas na jedną osobę, to na, na tą jedną osobę, czy powiedzmy jednego chłopaka i jedną dziewczynę, najlepszego juniora i najlepszą juniorkę. Ale jeśli chcemy być takim poważnie branym squashowym krajem, no to chyba musimy się na takich eventach pojawiać i nie robić tego tylko wtedy, gdy są one organizowane w naszym kraju.
No, optymistycznie nastawia to, że udało się załatwić wyjazd jedenastego punktu, więc może z tą nową ekipą rządzącą, nawet jeśli okaże się, że tych pieniędzy nie ma, to oni spróbują zrobić coś wspólnie z całym środowiskiem, zdziałać jakieś czary, żeby jednak te pieniądze się albo znalazły, albo po prostu zebrały. Myślę, że jeśli zaczniemy o tym myśleć już w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego, to nasze szanse na pewno będą o wiele większe, że to może się udać. I jeszcze jedno ważne międzynarodowe wydarzenie z przełomu lipca i sierpnia. Tym razem Polacy nie mogli wziąć udziału, bo były to Igrzyska Panamerykańskie, czyli impreza, w której medale zdobywa się w kilku różnych dyscyplinach, między innymi w squashu. Impreza rozgrywana w Peru, dokładnie w Limie, więc sporo nagłówków i sporo uwagi tamtejszej prasy, telewizji i radia przyciągnął Diego Elias. Elias wygrał turniej indywidualny mężczyzn, pokonując w finale Miguela Angela Rodrigueza. Trzeba przyznać, że zwycięstwo z Kolumbią bardzo ucieszyło tamtejszych, nawet na co dzień niezainteresowanych squashem kibiców. Kolejny bardzo udany występ na tych igrzyskach zaliczyły Stany Zjednoczone, przede wszystkim ich pierwsza kobieca rakieta Amanda Sobhy, która wyjechała z Limy z aż trzema złotymi medalami. Zdobyła medal w turnieju indywidualnym kobiet, w turnieju drużynowym kobiet i w grze podwójnej kobiet. Do pełni medalowego szczęścia dla Stanów doszły jeszcze złota za wygranie turnieju drużynowego mężczyzn, gdzie U S A poradziło sobie z prowadzoną przez Miguela Rodrigueza Kolumbią. A skoro o igrzyskach mowa, to jeszcze na koniec powspominajmy, bo dwudziestego ósmego lipca minęły równo dwa lata od finałów World Games, czyli Igrzysk Sportów Nieolimpijskich, które rozgrywane były przecież we Wrocławiu. Tam też bardzo ciekawy turniej squashowy. Mogliśmy z bliska oglądać no, graczy światowego formatu. Nie powiem, że najlepszych na świecie, bo na World Games niestety spora część czołówki postanawia nie przyjeżdżać, ale i tak ja to wydarzenie wspominam bardzo dobrze. Mniej dobrze zapewne wspominali je reprezentanci Polski, a szczególnie losowanie w tym turnieju, bo cała czwórka trafiła na chyba najtrudniejszych przeciwników, na jakich tylko mogła. Natalia Ryfa miała wtedy okazję zagrać z Camille Serme, rozstawioną na tym turnieju z jedynką. Skończyło się trzy zero. Ówczesna jedynka naszej reprezentacji Magda Kamińska zagrała z Nele Hilis, też przegrała trzy do zera, mimo że zgromadzona we wrocławskim klubie Hasta la Vista, jej publiczność robiła co mogła, żeby zagrzać ją do walki i do urywania kolejnych punktów.
Pechowo losowali na tym turnieju też mężczyźni. Wojtek Nowisz miał przyjemność zagrać z Simonem Rosnerem, czyli późniejszym złotym medalistą. Tamto spotkanie zakończyło się też wynikiem trzy zero do trzech do dwóch i na koniec do jednego. Ostatni z reprezentantów Polski na tych zawodach Mateusz Kotra zagrał z Gregoire Marszem trzy zero do dwóch do dwóch i w ostatnim secie do siedmiu. Nawet kiedy polscy zawodnicy byli już poza turniejem, to i tak obejrzeliśmy tam sporo ciekawych spotkań. Między innymi w ćwierćfinale Castagnet wygrał z Rafaelem Kandrą trzy do dwóch, a na tym samym etapie Simon Rosner w takim najostrzejszym i chyba najpełniejszym kontrowersyjnych decyzji meczu po pięciu setach pokonał Miguela Angela Rodrigueza. Tam Kolumbijczyk no naprawdę wiedział, jak zajść pod skórę Niemca i go trochę poddenerwować, ale Rosner ostatecznie opanował emocje i tak jak wspominałem, wygrał trzy dwa. Prawdziwa sensacja wydarzyła się przedostatniego dnia World Games dwa tysiące siedemnaście we Wrocławiu. Mianowicie Nicole David przegrała z Joey Chan z Hongkongu i to była pierwsza chyba od piętnastu lat, na pewno od ponad dziesięciu, porażka, jaką David odniosła z inną zawodniczką z Azji. No to było spore zaskoczenie, ale tam świetnie taktycznie zagrała reprezentantka Hongkongu. Wygrała ten mecz, psując Nicole David szansę, żeby jeszcze powiększyć swoją medalową kolekcję. Malezyjka ostatecznie wygrała mecz o trzecie miejsce, więc wyjechała z Wrocławia z brązem, ale na pewno to nie był wynik, w jaki celowała. W dniu meczów finałowych właściwie bez zaskoczeń trzecie miejsce kobiet, już wspominałem, Nicole David pokonała Fionę Moverley z Anglii. W finale Camille Serme dosyć komfortowo trzy do zera z Joey Chan. Wśród mężczyzn wspomniany wcześniej Diego Elias przegrał z Mathieu Castagnetem trzy do zera, a w meczu o złoto Simon Rosner pokonał Gregoire Marsza trzy do jednego. Tamten mecz mógł zresztą potoczyć się trochę inaczej, gdyby pierwszego seta piętnaście trzynaście wygrał Marsh, a nie Rosner. Było to dobre widowisko. Dla mnie pamiętne też z tego powodu, że widziałem je ze stanowiska komentatorskiego, ustawionego zresztą w pierwszym rzędzie trybun. Mecze World Games dwa tysiące siedemnaście to squashowe, wszystkie poza pierwszym dniem pojawiały się w telewizji Polsat, w jej różnych kanałach, więc to też było dla mnie osobiście takie naprawdę fajne doświadczenie pracy z poważną telewizyjną ekipą.
Pamiętam też bardzo dobrze dzień przed turniejem, kiedy przechadzając się po klubie Hasta la Vista, po którym przechadzam się właściwie codziennie, nagle na korytarzach mija się takich zawodników jak no właśnie Nicol David, Camille Serme, Simon Rosner, Castagnet. No to są po prostu takie wyjątkowe, szybko zlatujące dni, które chciałoby się, żeby trwały jak najdłużej. Zresztą myślę, że wtedy też Wrocław pokazał, jak bardzo jego mieszkańcy są, a może byli wtedy zakręceni i wkręceni na punkcie squasha, bo przecież tam był niesamowity problem z tym, żeby kupić bilety, które zostały wyprzedane dużo wcześniej. Pewna pula została dołożona też trochę później. Ostatecznie bywało tak, że szczególnie w takich godzinach do piętnastej miejsca na trybunach tak czy inaczej były, ale na finałach rzeczywiście cała arena w klubie Hasta la Vista była wypełniona kibicami i atmosfera była naprawdę elektryczna. No zresztą elektryczna aż na tyle, że w pewnym momencie przez jakieś elektryczne wyładowanie zerwana na kilka minut została nawet transmisja, więc jako komentatorzy siedzieliśmy sobie i po prostu oglądaliśmy mecz, ale na szczęście wszystko szybko udało się naprawić i kibice przed telewizorami też mogli śledzić to widowisko. No okej, to na ten tydzień chyba wszystko. Trochę aktualności, na koniec trochę więcej wspominania. Jeśli macie jakieś własne historyjki z World Games dwa tysiące siedemnaście, to podzielcie się nimi w komentarzach. Oczywiście cenne będą też komentarze dotyczące innych tematów, na przykład jak to zorganizować w taki sposób, żeby jacyś juniorzy z Polski na kolejne Mistrzostwa Świata Juniorów mogli pojechać. Dzięki jeszcze raz za słuchanie tego odcinka. Przy mikrofonie był Adrian Fulneczek. Do usłyszenia.